Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z Ultimate Custom Night. Lecimy dalej, wezmę sobie od razu wszystkie power-upy, jakie mogę, żeby nic mi nie przeszkodziło. Wchodzimy w challenge. Springtrap, sprawdzałem to przed chwilą, bo nagrywam odcinek po odcinku. Więc tak, mogę to wyłączyć na razie, o nie. Tak, Springtrap będzie widoczny. Czy ja w ogóle mam po co wchodzić na kamery, bo nie pamiętam. W zasadzie nie pamiętam. Chwila, po prawej nie ma JJ. Nie mam po co flipów robić tak naprawdę. A, jak się będzie resetować wentylacja, no tak. Żadnych pluszanek nie ma. Dobra, w sumie nie wiem, czy fantomy cokolwiek robią tutaj. Będę świecił na Freddy'ego. Się często pojawia. Springtrapa nie widać. Będzie Afton potem. Pamiętać o tym. Dobra, o jest Springtrap. Kompletnie nie skupiam się na tym, co robię. Jeszcze jest Night Marioni tu, prawda? Czyli to jest inny challenge. Czy nie jestem pewny, co robię do końca. Najgorzej z tymi fantomami w sumie. Za wolny jestem. Więc może będę siedział po prawej. Tu trzymał, żeby od razu to zamknąć. Tak się przesuwam szybko, bo for safety reasons odpalimy sobie Global Music Boxa na chwilę, żeby uspokoić Leftiego ewentualnie. Okej, to chyba też nie będzie takie trudne. Żebym nie wykrakał tylko zaraz. Dobra, idziemy na prawo. Odpalam to.
Over here.
Okej.
Jacy oni są zabawni. Chwila, bo ja się rozpraszam, a Afton będzie kiedyś tam, muszę być przygotowany na to. Jak przyjdzie, to muszę kliknąć F. Nie ma JJ? Nie ma. Tu muszę świecić na Freddy'ego. Chyba. Nie wiem, czy fantomy cokolwiek robią mi. Oprócz tego, że trochę przeszkadzają. Dobra, wyganiam go. Włączam wiatrak. Tam była JJ. Afton przychodzi raz do nocy, czyli na pewno będzie. Tylko pytanie kiedy. Jest to trochę niepokojące. Ten challenge nie wydaje się być aż tak ciężki. Chyba nie będzie aż tak ciężki. Pomyliły mi się przyciski. Springtrap był. Mogłem nie żyć. Nic tu nie ma, nic tu nie ma. Jest marionetka. Wyłącz wszystko. JJ. Ty nie... Zaraz był Afton? Mnie przyszedł. Chyba, że go zblokowałem przez przypadek jakoś. Nie wiem. Nie wiem. Był. To było 1800 punktów. Old Friends. O nie, pluszanki. O nie, Toy Freddy. Ja cię chwyca. O nie, Foxy. O nie, Mangle. Dobra, jako że już robię to... Dobra, Chaos 1 jest może łatwiejszy, ani trochę. Przynajmniej nie wygląda na łatwiejszego. Dobra, tak. Zawsze jak podnoszę kamerę, to lewe drzwi i szyb wentylacyjny z powodu tych typów. Na biurku muszę mieć figurkę Bonniego. To jest Global Music Box.
Tego muszę zdefcoinować, nie ma opcji, że będę z nim grał, to będzie niemożliwe. To muszę zatrzymać na kamerze. A ty wyłączasz mi latarkę, czyli jesteś useless. Nie wiem, jak są ułożone te custom nighty, ale skoro tak. Dobra, jak zwykle uzbroję się w power-upy wszystkie i spróbujemy to przejść. Nie wiem, czy uda się to za pierwszym razem. Muszę zdefcoinować tutaj Freddy'ego, także mogę sobie wyfarmić na to coiny teoretycznie Balloon Boyem. O ile uda mi się to zrobić. No, muszę to zrobić szybko. Zbieram coiny. Nie chce mi się grać. Halo? A, klikałem zły przycisk. Zapomniałem Music Boxa odpalić. Dobra. Let me cook. Global Music Box. Kamera druga. A, dwóch ich przyszło. A, dobra. Okej, wiem, że Mr. Hugs cię zabił, ale nie zamknąłem ci drzwi. A to był błąd. Wyłączam to, kamera ósma, zamykam ci to i mogę farmić coiny. Chyba, że mogę to robić tak. To będzie wtedy better imo. Spokojnie, mam taktykę. Teraz tylko pamiętać o wszystkim. Gdzie jest Mr. Hugs? Nie, tak się nie bawimy. Ty masz mi coiny dawać. To tak, to piątka, zamknąć to, idziemy tu, zamykamy mu drzwi, zbieramy coiny i farmimy. Mr. Hugs gdzieś przeszedł. Za szybkie to jest. To może nie być bez taktyka. Dobra, zamknę to. Dobra, wyłączę to na sekundę.
Najgorsza taktyka ever. A, no jest... A co jakbym po prostu polatał sobie po kamerach i tyle. Zamknę to. I leć. On mi kamery wyłączy. Nie, nie, nie. Dobra, omijać kamerę, bo niego znajdziemy 10 coinów na luzie moim zdaniem. To jest piątka, dobra, pomyliło mi się. Chill. We got this. Tylko muszę w końcu... Dobra, tu jemu zamykamy to. Ten wchodzi, ale nic mi nie robi. Wszedłem na tę kamerę jak idiota. Dobra, poszła sobie. Potrzebuję... Okej. Leave me alone. Music box działa. Zapomniałem o zamykaniu drzwi, ale dobra, widzicie, da się to zrobić, tylko muszę wpaść w rytm i wszystko musi dobrze iść. Nie mogę się ani razu pomylić. Co będzie ciężkie. Dobra, drzwi ci zamykam i szukamy coinów. Bez piątej kamery. Wszedłem. Powiedział, wchodząc na piątą kamerę. Drugi challenge jeszcze zrobiłem w międzyczasie. Bez piątki, bez paniki. I na piątkę nie wchodzimy. Gdzie jest Mr. Hugs? Tutaj. Wiecie, nadal muszę żyć. Wszedłem na kamerę jak idiota. Okej, dobra. Freddy przyszedł. A, Mangle. To ja muszę teraz to mieć zamknięte.
Unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
Nie żyję.
Gonna do.
Po co ja tam wchodziłem? Dobra. Dobra, dobra. Chilluj bombę, będzie dobrze. Chyba temperatura na nic mi nie wpływa. Także na luzie.
5 coinów. Tu mogę wejść, tu. Dobra. Dobra, chwila. Muszę teraz dobrze to robić, dobra. To tak co 10 sekund. No bo nie wiem, co ile Global Music Boxa odpalać. Dobra, teraz Spring Trap. Właśnie, bo jeszcze jest jedna rzecz, jeszcze jest Baby. Gdzie jest Mute Call? Tu. Baby może być problemem. Takim sporym. Temperatura chyba mi nie przeszkadza. Chyba, że jest Lefty. Ale Leftiego nie powinno być. Czysto teoretycznie. Załóż tą maskę. Dobra. Zapomniałem o figurce.
You never stood a chance.
No muszę robić flipy, żeby figurkę zmieniać. Dobra, jest pluszanka baby, więc dobrze, że zmieniłem kamerę, ale widzicie, da się to zrobić. Poza tym co, ci są w wentach, ten przychodzi z lewej, na tego muszę uważać. We can do it. Na luzie chyba nawet. Dobra, Defcoin, pyk. Wyłączam. Nie, chłodzić nie muszę, to wywalone. Nie zmieniłem kamerę na drugą. Aj, shit. I zapomniałem o pozytywce. Kurczę, blaszka. I zapomniałem o figurce. Na biurku. Wyjdź z tej kamery. Ma zamknięte drzwi.
If I get jump scared, you get jump scared.
Ej, nie chcę nic mówić, ale miałeś zamknięte drzwi przed dosłownie sekundą. Na misterze Haksie. Jezus Maria. Mimo wszystko myślę, że to jest doable. Jest do zrobienia, jeżeli nie jest się idiotą. Dobra. Mamy dobrą figurkę. Przestań. Zapomniałem zamknąć drzwi. Czemu tu jest tyle elementów? Czemu tu jest tyle rzeczy? Czemu tu są takie ciężkie rzeczy? Dobra. Weź tym Foxym się już nie mazgaj. I moja szansa wygranej poszła do zera. Tam jest tyle coinów.
But he could not chew. He promised them to never leave. He pieced the remains.
Okej, mamy dobrą figurkę. Okej, dobra, ja nie mam pojęcia, jak korzystać z... To, że ja żyję, to jest cud, tak szczerze. W tym momencie.
Looks like something bad happened.
Jeszcze baby. Zapomniałem o niej. Zapomniałem. Dobra, mogę sobie wziąć pierwsze wszystkie power-upy, bo mam ich dużo, ale generalnie chodzi mi o ten z trzema coinami. Bo dzięki temu będę w stanie szybciej na Defcoina uzbierać i teraz mam nadzieję, że już wszystko ogarnę. Żartowałem. Hej, power-upy poszły się srać. Dobra, teraz nie wchodzić na kamerę Bonniego. Nie wchodzić.
I can't run like I used to, but I can pull myself apart just fine.